Kolejny dzień, kolejna przygoda. Jest pierwszy dzień świąt, więc jak lepiej go świętować jak w świętym lesie. W świętym lesie Makasutu, który jest domem dla lokalnej grupy etnicznej Mandinka. I oprócz tego, że będziemy tam pływać łódką po jakiejś rzece, chodzić po lesie, fajne rzeczy, to na koniec będzie wizyta u gambijskiego czarownika. Zobaczymy, co nam wywróży na przyszły rok. Zaczęliśmy spacerek po lesie. Na razie widzieliśmy mrówki z tych groźnych. Zobaczymy, co nas tu jeszcze czeka. Płyniemy.
Może tamte czy
No tak, fajny rejs, ale trochę nerwów mnie kosztował. Strasznie chybotliwa łódka. No ale jakoś się udało przeżyć te całe pół godzinki rejsu po rzece. To z tych dwóch rzeczy, które robiłem ostatnio, to kajaki zdecydowanie wygrywają. Dużo, dużo lepsze wrażenie tam było. Dużo więcej ptactwa, tutaj krótki taki rejsik, pół godzinki, raptem pięć ptaszków na krzyż. No ale, ale i tak sympatycznie, zawsze kontakt z naturą, to wiecie, cieszy. No i zobaczymy, co tu jeszcze mają dla nas w ofercie.
W tej chacie mieszka niejaki Marabut, czyli szaman, który teraz będzie się zajmował wróżeniem w lokalnym języku Mandinka. Jestem dość sceptycznie nastawiony, ale może, może się skuszę. Dobra, wchodzę do szamana.
A few moments later.
Dobra, byłem u pana szamana, u pana Marabuta. Zobaczcie, tam w środku no, nie za bardzo można kręcić ani nic, ale e, pozwolił mi zdjęcie zrobić. Pan szaman wygląda tak. No i generalnie, jak możecie się domyślać, no sporo takich ogólników pozytywnych. W sensie, no nie będę tam może zdradzał szczegółów, ale no taka cyganka, prawdę ci powie, to coś w tym stylu. No ale zawsze jakiś folklor, jakaś przygoda z panem Marabutem. Przed nami okazały eukaliptus. Na pewno znacie to drzewo. Podobno mocno inwazyjne, potrzebuje bardzo dużo wody, a liści używa się o właśnie tak. I zatoki od razu przeczyszczone. Puh, kuracja skończona, możemy iść dalej. A tu mamy wielkie termiterium. I to jest jeszcze żywe, bo gdzieś tu jakiś ruch widać i jakieś świeże, świeże rzeczy. W każdym razie to ma z dwa i pół metra lekko, a ono, jeśli ma dwa i pół metra do góry, to znaczy, że pod ziemią ma dokładnie tyle samo. Czyli to jest taka pięciometrowa konstrukcja, która jest zarówno nad i pod ziemią. No i często małpki też tutaj sobie ucztują na tych termitach, czyli jakimś tam patyczkiem gdzieś tam atakują, atakują te termiteria. Strażnicy, czyli jedna z tych grup termitów, wchodzą na ten patyczek i później małpka robi i sobie ma taką przystaweczkę z termitów. Palmowe winko. Na zdrowie. Całkiem dobre.
Tu mamy na lunchik różne rzeczy. Mamy wołowinkę, rybkę, kurczaka, yy, ziemniaki, ryż, czy jakąś kaszę, albo jakiś drobny ryż. A tu podobno to żółte, czyli zabójca. Zaraz zobaczymy, jak smakuje. Ostatni poranek w Gambii, już jestem prawie spakowany. Pora więc chyba, że, chyba na kilka słów podsumowania całego tego wyjazdu i odpowiedzenie sobie na kilka ważnych pytań. Najważniejsze, czy warto? Hmm, powiedziałbym tak średnio i rozbiję to na kilka czynników. Pierwszy, istotny i wiem, że wiele osób pyta i się zastanawia, koszty. Wydałem na całą tą imprezę jakieś sześć tysięcy i powiedziałbym, że te pieniądze można wydać lepiej. Kropka. Drugi aspekt. To, co Gambia ma do zaoferowania w temacie jakiś tam tego, co tu można zobaczyć i tak dalej. No właśnie, niewiele. Oprócz tego, co zrobiłem tak naprawdę, czyli te kajaki w namorzynach, które były fajne, to reszta była taka, no powiedzmy, so-so. E, I jest wiele, wiele, wiele innych krajów, innych kierunków, w których można zrobić więcej za mniej. Więc to jest aspekt numer dwa. Aspekt numer trzy. Jakieś tam powiedzmy tematy kulturowe. Hmm. Niby nazywają się uśmiechniętym wybrzeżem Afryki. Spoko. Ale za tym uśmiechem zawsze kryje się jakiś interes. Ktoś cię zagada. Nie, nie zawsze, nie jest, ale powiedziałbym tak z siedemdziesiąt procent, jak ktoś cię zagaduje, no to czegoś od ciebie chce. No i jakby to już, yy, no po, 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 po pierwszych dwóch dniach to już nie jest fajne, że trzeba się co chwilę jakby już opędzać od tych ludzi, bo już się człowiek troszeczkę frustruje, więc to, to nie jest za fajne. Czasami faktycznie ktoś zagada i nic od ciebie nie chce, bo po prostu się interesuje i tak dalej, jest miły, to też się zdarza i takie miałem doświadczenia gdzieś tam z pierwszych dni, ale mm, niezbyt. Później to już nawet człowiek nie za bardzo chce na plażę wychodzić albo coś, bo zaraz go zaczepią o jakieś soki, o jakieś owoce i to tak dość, mm, dość agresywnie, no. Więc no, nie za fajne. Ale z pozytywów. Na pewno bezpieczeństwo. Super bezpieczne państwo. E, wiadomo, jak wszędzie w takich mega zatłoczonych miejscach, jak byliśmy na przykład na przejściach granicznych czy coś, trzeba pilnować e, swoich rzeczy, trzeba pilnować kieszeni i tak dalej i cały czas mieć jakby świadomość plecak gdzieś tam z przodu, a nie z tyłu. Mieć świadomość, że tutaj jednak, no wiadomo, ci ludzie są też troszeczkę zdesperowani i wiadomo, wystarczy jeden, żeby już tam Ale jeśli chodzi o jakieś takie, nie wiem, napady czy cokolwiek, czy że ktoś ci tutaj z nożem wyskoczy, nie, absolutnie nie. Wszystko, wszystko spoko, ludzie mogą być jakby troszeczkę nachalni, natarczywi, ale nic nam nie zrobią. Inaczej troszeczkę odczuwają to też kobiety, z tego co słyszałem tutaj, bo też się nie mogą opędzić od jakichś takich właśnie, no, nieprzyjemnych, nieprzyjemnych gości. Znaczy nieprzyjemnych, wiecie w jakim znaczeniu. Takim właśnie, że nagabują tak, no po prostu zaczepiają je z takimi podtekstami i tak dalej, więc kobiety mogą się nie czuć tutaj specjalnie e, komfortowo. No jest jeszcze ta kultura turystyki tutaj, <clears throat> która jest wyjątkowo niesmaczna. Albo jak to pani powiedziała, e, nasza e, przewodniczka wczoraj, pary międzyrasowe o dużej różnicy wieku. No, to też jest powszechny obrazek tutaj, no i jakby też e, nic ciekawego. Kolejny aspekt, jedzenie. Jedzenie mm, jest ok. Nic mnie tutaj z butów nie wywaliło. Próbowałem wszystkich takich lokalnych potraw, które są. E, no to są jakieś tam, wiecie, ryże z mięskiem, jest ten sos z masła orzechowego. Wszystko ok, poprawne, nic mnie tak nie wywaliło z butów, nie ma takiej, wiecie, azjatyckiej świeżości, nie ma takiej oryginalności. Jest ok, jest <clears throat> poprawnie, nic więcej. No i chyba tyle.